Zapraszam do zakupu mojej książki o uprawie aż 64 warzyw na stronie infouprawa.pl.
Cześć, witam na kanale Infouprawa. Zaraz będę siał arbuzy i wpadłem na taki pomysł, żeby podzielić się z Wami informacjami, co ja używam do siewu. Tutaj macie pokazane wszystko. Ja żadnej współpracy nie mam, więc jestem tutaj obiektywny. Żadna firma mi za żadną współpracę nie płaci. Więc najważniejsza jest ziemia. Polecam ziemię firmy Aura, to jest Aura Hollas. To jest podłoże do wysiewu. Bardzo dobre. Raz się tylko na tym podłożu zawiodłem przez to, że ono było w centrum przez rok. Za długo było przeleżane, ale tak naprawdę bardzo dobre podłoże do siewu. A więc do wysiewu używam tylko podłoża specjalistycznego do wysiewu. Wiem, że niektórzy używają różne inne rzeczy. Ja tych rzeczy nie używam. Nie oznacza to, że te rzeczy nie działają, że to jest jakieś złe ten. Ja używam tylko samej ziemi i mi to zawsze wystarcza. Tak do siewu, jak również do pikowania. Zwykle nie muszę niczym wspierać moich sadzonek, tylko starczy właśnie ta ziemia. Chociaż tutaj jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, której daję do warzyw gigantów i też do niektórych innych warzyw, do warzyw dyniowatych pewnie też dam. To jest Multiroots. Jest to taki naturalny środek, który wspiera rozwój korzenia. Też można użyć środka o nazwie Blackjack. No to tak samo <laughs> działa. I tak, jeśli chodzi o paczki nasion, używam każdej firmy. Nie jest to, że to na przykład tu jest firma Legutko, nie wiem, Vilmorin, Pnos tutaj. Wszystkie firmy są dosyć dobre, chociaż z Legutko było kiedyś tak, że była taka sobie. Teraz jednak poprawili się dosyć, więc ja patrzę bardziej na odmianę niż na firmę. Tutaj. Więc mamy to. Jeśli chodzi o doniczki, to używam tych produkcyjnych. Też są dobre doniczki spinane, czyli takie jakby zapinane, które odpinamy później. Też są dobre doniczki foliowe. Nie używam tych doniczek foliowych. Tego wcale nie używam. Nie używam też papieru toaletowego, to znaczy tej rolki, mimo tego, że tutaj papier jest, ale tutaj chodzi o co innego. W przypadku warzyw dyniowatych często stosuję taką zasadę, że podkiełkowuję nasiona i po to mi potrzebne te woreczki strunowe. Podkiełkowuję nasiona mocząc, potem używam dwóch listków, które sobie moczę w wodzie i później te nasiona, nasionko zawijam i wkładam do tego Reczka i wtedy wschody są szybciej i tak dalej. Więc często tak robię w przypadku niektórych warzyw. W większości właśnie chodzi o warzywa dyniowate, czy też właśnie takie, na których mi najbardziej zależy, czyli warzywa giganty dyniowate, których nasion jest mało i nie chcę, żeby się coś tam z nimi stało, bo tu wschody są szybsze i pewniejsze. W początkowej fazie wzrostu moich roślinek, moich rozsad nie podlewam ich z konewki, ale je zraszam. Bo jeśli mamy bardzo drobne, to tutaj taki mocny strumień mógłby sprawić, że te nasiona by się mogły przemieścić. Więc na początku tutaj mam z firmy Rolex, to jest bardzo dobra firma. Mam z tej firmy kilka różnych opryskiwaczy, natomiast później zwykła konewka, podlewam później do tacki. Po prostu sobie tutaj podlewam do tacki. Bo nie ma co mówić, no jakąś tackę, podstawkę należy mieć, żeby ta woda po podlaniu nam nie uciekała dalej.